Dzień dobry, Eye of the Beholder 2. Powiedziałem spokojnym głosem, jestem już spokojny, powiedzmy. I teraz tak, zaraz, gdzie ja jestem? Dobra, teraz już kojarzę w każdym razie. Tu była nisza, czyli wlazłem poziom wyżej. Tutaj już można chyba odpoczywać. I tu nie ma wszystkiego jakiegoś sekretu? Nie, nie ma. I być może mój głos, no jak teraz mówię, jest trochę lepszym stanie, ale jeszcze nie do końca. Jest średni. O, właśnie. Patrzcie, co my tu mamy. Sztylet Jargon, długi miecz bez nazwy. O te. A w ogóle to trzeba zrobić konkretne porządki w ekwipunku. Co się w ogóle dzieje u was, panowie? Jest straszny chaos. O, w ogóle jakiś taki bajerecki hermik mamy tutaj. Elficki mroczno-elficki. I nie jest przeklęty, ale na pewno tego nie dostaniesz, co ty. Dostanie go awatar, ponieważ jest półelfem. To pasuje w pewnym sensie. Dobra, ty możesz to mieć. I wracaj na swoje miejsce. Ponadto. Dobra, sprawdźmy, co my tu mamy. Jakieś nowe czary. Karolina. Nie, Karolina nic nie może. No to Sandral? A, no tak, kula ognista raz, dra. Dla Sandrala na pewno będę miał jakieś problemy z mówieniem. Dzisiaj nie wiem, czemu mam takie wrażenie. Coś będzie źle z tym moim mówieniem. Dobra, tak, dwie czaszki póki co zostają. A, krasnoludzka tarcza. A ty sobie weź. Chwila, moment, ludzie. To nie jest przeklęte, nie jest. Zrobię mikroporządki. To można zostawić. To są zwoje neutralizacji trucizny plus napój leczący z trucizny. Moment. Co to tu robi? Dlaczego nikt nie używa zbroi płytowej? Ciach, trach. A ona jest niemagiczna, ale na pewno będzie lepsza niż kolczuga. A i zapomniałem uczyć gadu gadu. Zaraz, no to później już, jak już skończę ten odcinek, właśnie dzięki temu sobie zdałem sprawę, że nie włączyłem stopera. Dobra. To jest +1 kolczuga. Shorn w ogóle nie miał żadnego pancerza. A nie, on miał chyba zniszczony przez te głupie zielone. Plus elfickie buty, sam raz dla awatara. Jeszcze tylko elficka tarcza dla niego i normalnie nie wiem co. Się czuję jak w domu. Smacznego, smacznego. Kamień, nie wiem czemu dam jemu te kamienie, żeby już była jakaś konsekwentność. Konsekwentność. Nie wiem, czy to takie słowo istnieje. A, no jest nadtarcza faktycznie. Heh! Ale masz farta. Koleś. No, można powiedzieć, że jakby, kurde, w Diablo 2 taki zestaw. A no jeszcze tylko to bym mu dał, a to już mu nie dam, to byłoby za dobrze.
Na pewno to nie jest tak, że tutaj jakieś bonusy wynikają z tego, żeby miał jakieś, kurczę, tutaj te zestawy, że tak powiem, ułożone. Ponadto, no chwila, moment, jeszcze chwila, chwila, chwila. Tu jest jakiś miecz. Nie jest przeklęty. No zaraz, jest przeklęty. To ciekawe, że mogę go normalnie jakby wyjąć z ręki. Nie rozumiem dlaczego. Dziwna sprawa. To jest ten miecz? Ile tu tych mieczów jest? Maca Tamper. No, a tej już nie mogę. Ta jest przeklęta. No dobra, powiem, że o, no, przy okazji od razu identyfikacja. Te wszystkie przedmioty, które też są przeklęte, więc ja pierdzielę. Są minus i są przeklęte, więc nie ma co tego dotykać. Awatar. A, czyli tutaj jeszcze nawet jeden klucz był potrzebny, o tym zapomniałem. A, i to przenosi nas do tego miejsca, gdzie są pająki. A, tutaj byłem. W sumie nie wiem, czy pająki się respawn... A, no pojawił się tutaj, no. Ono. Haha. Całkiem szybko tutaj. One są zwolnione, <laughs> są wolniejsze niż w jedynce. Zdecydowanie. To Kurde ty, spadła. Zostaniesz z ognistych dłoni. I teraz tak, na północ. Powróciliśmy na poziom... W sumie, a to chyba na poziom pierwszy katakumb, tak? A tu był ten niziołek, który cały czas tam siedzi. I cały czas mi go nie jest w ogóle żal, więc... Pff, no, znaczy... Jak uratujemy całą świątynię, to przy okazji on też będzie uratowany, nie? To się zrobi, ale to później. Dobrze. Ludzie, mamy tutaj to płaskorzeźbę, która przedstawia chmurkę taką. Mogę już na to nadpisać. I co trzeba uczynić? Otóż Karolina musi użyć swoich płuc. A zaraz. To przejdzie tu, żeby było fantastycznie. Jest jakieś klucze jeszcze gdzieś. I teraz tak. Aha, ona to musi do ręki. Jak to się używa? Nie, za źle. Tak, wschodni. Ciepła bryza z południa. Tamta była jakaś... Nie wiem, nie przeczytałem tamtego w sumie. Zimna z północy. I jakaś delikatna ze wschodu. I co? Ściana znika, na te rogi można tu wywalić.
Yeah! Co to oznacza? Że można powiedzieć, że jak przyszedłem do drugiego epizodu, znaczy to tak sobie sam wymyśliłem, można w pewnym sensie Eye of the Beholder podzielić na takie 4 epizody. O, dzień dobry. W sumie to nie wiem, czy ty jesteś przyjacielem, więc... Jak tylko wychodzisz na górę schodów, jakaś postać się pojawia. Welcome. Chciałem powiedzieć wielką. Witam dzieci Darkmoon. To jest test wiary. Nie możecie się bać. Tutaj będziecie tylko mogli zaufać tylko to temu, co najlepiej znacie, czyli sobie. Ufajcie tylko sobie. I witam was w Srebrnej Wieży, to się tak nazywa. Przez 3 poziomy będziemy mieli taki wystrój poziomu, taki niebieskawy, srebrny powiedzmy. I tu mamy introducing parzące płytki, takie, tak jak na kuchence, jakieś tam, nie no. Takie płytki są i nie radzę włazić na to, jeśli jest zapalone. Nie pamiętam jaka, albo nie, pamiętam mniej więcej. Jak to jest, bo tu trzeba pójść ścieżką pewną i zaraz, jak widzicie, powiem tak, za pomocą myszy może mi to w ogóle źle pójść, bo tam na końcu jeszcze na dokładnie sobie wpakowałem się jeszcze na początek, super. A, źle to zrobiłem, dziwne. Właśnie to jest problem, bo tutaj czekają głupki. Wow, już! Aha, bo zostaliśmy... No ciekawe, dobra, nie ma sprawy. Cała moja drużyna została pokonana. Czy chciałabyś wczytać poprzednio nagraną, zapisaną grę? Nie. Nie no dobra, bez przesady. Jak widzicie, to jest trochę miejsce takie, które może problemy sprawiać, jeśli gra się myszką. Nie, źle. Kurde, znowu. Dobra, na razie to było źle. Po prostu. Jak to jest? No źle, no. Aha, aha, aha. Let's do this once again. Ok. No jak to nie działa w ten sposób? What the hell? Moment, muszę rozkminić, jak to funkcjonuje.
Dlaczego mi tu parzy? Nie powinno. Dzień dobry, won. Giń. Daj mi przejść. Okej, udało się. Tylko żeby ich... No nie, daj mi spokój. Co za upierdliwe, patrzcie no. Nieprawdopodobnie upierdliwy jesteś, koleżko. No Sunrala tutaj wpakowałem do przodu, bardzo mądrze. Ci kolesi są zdecydowanie bardziej niebezpieczni niż w jedynce. Idź! No, mogę nie zdążyć jasny gwint. Jak ty zabiłeś Karnbiego, ty głupku? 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 Co się dzieje? No nie, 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 kolego. Dobra, to już przegrałem w takim razie. O, nawet nie musiałem, że tak powiem, nacisnąć na kamp. Aż to... No jak to... O, fuck man, to już nie wyjdzie na pewno. Aha, super, jeszcze sobie Ice Storm puściłem i... No to... Te wszystkie czaszki. Dobra, teraz na poważnie. Aż kurczę, ja tego nie rozumiem, czemu to nie chce wyjść przecież. Jest na pewno jakiś sposób, żeby to wyszło. No, zabić to. Albo... Okej, to nie był dobry pomysł. Aha. No, jestem pewien, czy może udałoby się, żebym zrobił... Tam puścił teraz kulę ognistą. Ciekawe, czy by to doszło do nich. Aha, chyba doszło, bo tutaj was pusto o coś. No. Kurde. Ajajajajaj. To jest dziwnie trudne, ale nie wiem czemu. Ja chcę to przejść za pomocą myszy. Może ja złą ścieżkę wybieram. Ej! No. No teraz haste, no trudno. Dziękuję, nie musiałem nacisnąć na camp, dzięki temu, że szybko zginąłem. Fajnie. Ciach. O, rany, rany. Nie to, głupku. O! Jasny. Dobrze, próba numer 8, powiedzmy.
No wyjmij to i... Nie to. Teraz zginiemy, bo nas porazi. Dziękuję przez to, Sandal, że chciałeś rzucić haste. Bardzo mi pomogłeś. No ja tego nie rozumiem, czemu coś tak pierdzi. Ja tak jestem prawie pewien. Ha, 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 ha. Patar! Ech. Moment, chcę tu zapisać. Okej, mogę? Uff. Przynajmniej raz. No w sumie to mogę też zapisać wtedy, co też mi się tak w miarę udało. Ciach, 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 ciach. No. Skubaniec był szybszy, nie wierzę w to. No, to było bardzo niesprawiedliwe i... Co ja robię? Po co ja to robię? Patrzcie, no. Daj mi przejść. Co za mato z ciebie. Ja pierdół. Ileśmy wskrzesili? Chyba... Dobra, musimy zrobić tak. Wrócić się i wskrzesić Karolinę z powrotem. Plus. To powinno... Zostałem tu w ogóle te przedmioty i to powinno... No i teraz będzie forever ta ścieżka przynajmniej nieczynna. Znaczy te płyty porażające, więc... Not that bad. Dobra, Karolina uratowana, tyle dobrze. Uff. To był jeden z trzech fragmentów w całej grze, który musiałem normalnie przejść za pomocą klawiatury. Teraz po raz pierwszy udało mi się to przejść za pomocą myszy, więc w sumie spoko. O te. Aż to jest upierdliwe momentami. Gdzie wy macie swoje czary leczące? Czy wyście się tego poważnie nie nauczyli? O co chodzi? Ożeż. A zaraz, bo jestem ślepy. Jestem naprawdę ślepy, tego nie zauważam? Nie, oni... Aha, bo oni chcą to... No dobra, okej.
W sumie to dziwne, ona głodowała, ale... No głoduje cały czas, okej, nie musiałem, że tak powiem, przerywać tego kempingu w takim razie. A, muszę się napić. Chyba zrobię przerwę. Bo to idealny moment na przerwę i bardzo dużo widzieliśmy w tym odcinku nowych rzeczy, nie? Znaczy w sumie było sporo walki. Do usłyszenia w następnym. Już będzie spoko. To tylko taki naprawdę bardzo trudny moment. Na razie.